Witamy Was, docent PolskieMinibrowary.pl.
Marlena, cześć.
No znowu dublet z piwnego podziemia. Marlena ostatniego dubletu, czyli Chmielokraty, nie miała okazji próbować.
Nie zaprosiłeś mnie do degustacji. Nie miałam.
<laughs> Widać było, jak krzątałaś się w pokoju, bo Marlena ma bardzo dużo nauki, więc codziennie solidna dawka wiedzy jest przyswajana.
Tak? No, przyswajana to powiedzmy.
A ja przyswajam zupełnie inną dawkę.
<laughs> Przynajmniej jest próba przyswojenia.
Dobra, tym razem dublet Citizen Insane i jak przeczytałem, albo się dowiedziałem wcześniej, że jak poprzedni Chmielokrata miał 29 gramów na litr hop rate'u, to ten ma 31, więc uważałem, wow, jeszcze większa ekstrema, jeszcze coś lepszego dla hopheadów. Ale troszkę ostudziły się moje emocje, kiedy zobaczyłem skład. I oczywiście oprócz klasyki, czyli słód jęczmienny, słód owsiany, płatki owsiane, płatki pszenne, słód pszeniczny, chmiel drożdże, no to pojawiła się informacja o laktozie. I patrząc na parametry tych piw, 7,2 alko i 20 balinga, no to właśnie wynika, że jakieś dwa balingi są z laktozy i ta laktoza może być odczuwalna i może mocno, naprawdę mocno kontrować te 31 gramów na litr, więc...
No, przeanalizowałeś wszystkie parametry, widzę.
<laughs> A Marlena po prostu spróbuje, ja też zresztą wprowadzam tylko taką parametrowe wprowadzenie, a tak naprawdę jest istotne, jak to będzie po prostu zachowywało się w szkle.
Bardzo szczegółowo, okej.
Jeżeli chodzi o chmielenie, dwie odmiany, w sensie dwa warianty Citizen Insane, jedna Citra, Eldorado i Mosaic, a druga Azacca Galaxy. Chyba zaczniemy od tej bardziej klasycznej.
Widzę, że etykiety tematyczne, postacie z maseczkami.
Tak?
Nie wiem, czy zwróciłeś uwagę.
Nie zwróciłem. Nie, ja na te etykiety naprawdę rzadko zwracam uwagę. Dla mnie istotna jest rzecz to, co jest w butelce. I bardziej chyba na to, jak piwo się prezentuje.
Okay.
Chociaż tak zwane wrażenie ogólne, jak się patrzy na piwo na półce.
Czy się wyróżnia, czy się nie wyróżnia.
Tak.
To też jakby jest istotne.
Więc tutaj mamy jakiś tam motyw charakterystyczny dla piwnego podziemia, ale czy on ma maseczkę i co tam się dzieje, to nie zwracam uwagi.
No ma maseczkę ewidentnie.
Prezencja perfekcyjna. Głębokie złoto, drobna piana i na to zwracam uwagę. I znowu czuję już aromat.
Ja też tak samo. Jest dosyć intensywne.
Zaraz po otwarciu tego piwa kilkanaście centymetrów od razu jest aromat.
Piwne Podziemie to jest jednak naprawdę jakość sama w sobie. <laughs>
Ale przypominam, że już nie jest warzone od jakiegoś czasu w Rozdziałowie i to wszystko jest kontrakt w Recrafcie. Więc szacun, że z Recraftu wychodzą takie piwa. Intensywnie, naprawdę intensywnie i świeżo. Oddaję Ci głos w kwestii owoców.
Intensywnie i świeżo, jak najbardziej się zgadzam. Owoce, taki konglomerat też owocowy właśnie, takiej multiwitaminy. Czuć, że ten chmiel jest świeży użyty do piwa, jakby taki naprawdę mocno intensywny ten aromat jest.
Tak, chciałem coś mówić o pomarańczach, mandarynkach, ale rzeczywiście ta multiwitamina taka rzeczywiście tak.
Dla mnie super. Ciężko w ogóle tak wywnioskować, co to są za owoce. No ale znając jakby piwne podziemie, gdzieś tam ten zest z pomarańczy, tarty przez Ewelinę gdzieś tam zazwyczaj na porządku dziennym jest.
Nie, nie, ale tutaj jest bez zestu, absolutnie.
Nie no.
No nie. Tutaj mamy tylko i wyłącznie chmiel i tylko laktozę. <laughs> Ostatnio z Darkiem rozmawiałem, także dawał jakieś zdjęcia pewnych aromatów chmielowych, które absolutnie piwne podziemie nie stosuje, ale sugerował, że może są w użyciu właśnie pewnego typu aromaty chmielowe i zastrzegał się, że jak najbardziej piwne podziemie tylko i wyłącznie cały swój aromat i goryczkę uzyskuje z granulatu chmielowego.
Czyli przede wszystkim chmiel. Z chmielu. Super, super. To co, próbujemy?
Tak, naprawdę aromat jest świeży, intensywny, leciutko może słodki, ale nie aż tak przytłaczająco słodki.
Tak.
Tej laktozy, ta laktoza nie jest aż tak mocno wyczuwalna.
Pszczoła mnie atakuje.
No to bardziej osa. Słuchajcie, dzisiaj piąty raz wywaliłem gniazdo osy z naszego balkonu. Widocznie osa, zwiadowca, sprawdza, czy szósty raz będzie.
Wróciła się zemścić, tylko że na mnie.
Tak. No ja już wiem, jak to piwo smakuje. Jakie masz odczucia?
Przede wszystkim jest gładkie. Nie jest, znaczy spodziewałam się jakby takiego mocniejszego, takiego posmaku jakby tego granulatu chmielowego, ale w dobrym jakby znaczeniu. Dla mnie jest bardzo ułożone to piwo, takie gładkie i stonowane, jakby dosyć przyjemne w odbiorze.
Tak, gładkość jest. Gładkość oczywiście płatków owsianych, ale też ta gładkość wnoszona przez laktozę.
Tej laktozy, no właśnie.
Natomiast ta laktoza oprócz gładkości również absolutnie wnosi słodycz. I to piwo o tyle się sytuuje w tych nowych, modnych trendach słodko coś, że pastry sour mówi słodko-kwaśne, a może doszukamy się, doczekamy się i właściwie się doczekaliśmy pastry IPA, słodko-gorzkie, bo to piwo jest i słodkie, i gorzkie. Tak jak się spodziewałem, te 31 hop rate'u gram na litr jest wyczuwalne. To ma goryczkę, to piwo, ma goryczkę, ale jednocześnie ma słodycz od laktozy, więc ma no dosyć złożony smak, no słodko-goryczkowy.
Teraz się zastanawiam nad tą słodyczą. Ona nie jest aż tak, znaczy dla mnie przynajmniej nie jest aż tak mocna ta słodycz, ale jak tak dłużej gdzieś tam to piwo się trzyma w gardle, to gdzieś tam faktycznie jest ta słodycz.
Ja od razu przyznaję się, ja przestałem akceptować słodycz, mam awersję, w ogóle coraz mniej słodzę.
Bo ty jesteś...
Jedna płaska łyżeczka do kawy, do herbaty to jest maks, więc dla mnie tutaj ta słodycz jest przeze mnie nieakceptowalna, ale wiem, że takie rzeczy są modne i jeżeli ktoś lubi słodkie, a jeszcze nie spróbował słodkiego w połączeniu z dobrą goryczką, to właśnie może spróbować tego piwa.
Tak.
W bonusie oczywiście soczystość, obowiązkowa owocowa soczystość, no i ta gładkość, o której wspomnieliśmy.
No i owocowość, tak, przede wszystkim.
Za chwilę przejdziemy do drugiego piwa. No ja podejrzewam, że ma takie same parametry, będzie się podobnie zachowywać, no ale się przekonamy za moment.
Ale też chciałam jeszcze zwrócić uwagę, że jakby alkoholu ja absolutnie nie wyczuwam. Może ewentualnie po pewnym czasie takie lekkie rozgrzewanie, ale co do wyczuwania alkoholu w smaku, to zupełnie, totalnie ukryte moim zdaniem.
7,2 perfekcyjnie schowane, to fakt.
Tak.
Za chwilę wrócimy z kolejnym wariantem. Drugi zestaw, czyli chmiele Azacca Galaxy. Czy one może bardziej przykryją laktozę?
Czy one nas zaskoczą?
<laughs>
Sprawdzimy.
No jestem sceptyczny. Myślę, że ta laktoza będzie.
Ty obstawiasz, że ta słodycz będzie, tak? Przez laktozę.
No, może się miło zaskoczę.
Nie?
Wygląda tak samo dobrze jak poprzednie.
Fajnie, fajnie piana się tworzy, tak? Jak nalewasz tej piany nie ma, a potem momentalnie się pojawia. No, aromat zbliżony.
Wygląda tak samo jak poprzednie. Bardzo ładnie. I znowu czuć tą słodycz aromatu od razu.
Tak.
Ale jednak nie jest aż tak słodkie w aromacie jak poprzednie.
Szczerze mówiąc, ja nie wyczuwam jakichś niuansów, które by różniły te piwa w aromacie. Dla ciebie, że mniej słodyczy, tak?
Znaczy, jak sobie przypominam to pierwsze wrażenie, to ten aromat też dawał nadzieję, że aż tak słodkie to piwo nie będzie, że ta laktoza w aromacie jest dosyć umiarkowana i przede wszystkim chmiel. No chmielenie na aromat jest perfekcyjne.
Chmiel jest tutaj piękny, naprawdę cudo. No i tak jak mówiłaś, no multiwitamina, ale bardziej tak w stronę cytrusów. Zdróweczko. O! O!
Mam wrażenie, że to piwo jest wyraźniejsze. Jest bardziej nagazowane i takie trochę bardziej agresywne.
O!
Nie?
No słuchajcie. To już jest trochę po mojej stronie, ponieważ ta słodycz jednak ta kompozycja Azaka Galaxy dała radę laktozie. <laughs> I z tego się bardzo cieszę. Goryczka jest naprawdę mocna. Słuchajcie, goryczka jest mocna i pierwsze wrażenie to jest goryczka. I ona naprawdę wyścięła wszystko. Język, podniebienie jest mocno goryczkowe. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Dla mnie z kolei ta goryczka nie jest jakaś taka bardzo agresywna, bo ten granulat chmielowy jest bardzo intensywny. Znaczy ta świeżość tego chmielu powoduje, że ta goryczka dla mnie jest trochę ukryta w pewnym sensie. Ale nie mówię, że jej nie ma. Jest, jak najbardziej.
Okej, mówisz granulat, no ale to jest jednak rzecz odchmielowa i rzecz wchodząca w kwestię goryczki.
Znaczy, granulat mówię jakby w pozytywnym <laughs> sensie, że ten chmiel jest bardzo mocno wyczuwalny.
Zdecydowanie. Tutaj naprawdę te 31 grama na litr jest wyczuwalne od razu i jest na pierwszym planie. Oczywiście do tego jest soczystość. Oczywiście do tego jest w tle gładkość, ale już ta laktoza, ta słodycz laktozy, ona stanowi jakieś tam gdzieś w tle uzupełnienie. Tu przede wszystkim jest porządna, solidna, fajna goryczka. I byłem sceptyczny. Myślałem, że nie da się uzyskać czegoś więcej pod względem goryczki niż w poprzedniku. No, też dobre nasycenie. Piwo się odbija, więc nasycenie jest naprawdę odpowiednie. No,
Wina szczęścia nie.
to już jest mój typ. To już jest mój typ. Myślałem, że powiem, ok, to są piwa jednak dla ludzi, którzy wolą słodsze odmiany, nowomodne odmiany IPA, a jednak nie. Jednak piwa się różnią i dla tych, którzy lubią Tą odmianę słodką mamy wersję Citra Eldorado Mosaic, natomiast wersja Azacca Galaxy jest bardzo niepokorna i właśnie Marlena mówi, że granulat, no może granulat, ale ja bym powiedział, jest goryczka.
Znaczy to piwo jest dla mnie bardziej wyraziste, ale to pokazuje, że jakby różne chmiele robią różną robotę, tak? I pokazują te różnice, co się może zmienić, tak, w piwie.
Tak, zobaczcie, zasyp ten sam, parametry te same, laktoza podejrzewam również użyta w tej samej ilości, a jednak odmiany w tym piwie chmielu przejęły charakter tego piwa, przejęły jego smak. I jest naprawdę fest, fest double IPA. No.
Ale co łączy te piwa, to też na pewno to, że tutaj też alkohol jest ukryty, więc ja go absolutnie nie wyczuwam, jeżeli chodzi właśnie o w smaku, tak? Ani w aromacie właściwie też.
Niebieski Citizen Insane troszkę uratował sytuację z mojego punktu widzenia. Dla ciebie, które było lepsze?
Znaczy właśnie chciałam powiedzieć, że jak już skończymy nagranie, to pewnie Michał będzie to dopijał, a ja tam to wcześniejsze, bo...
Czyli dla każdego coś miłego, nie ma tak, tak.
Dla mnie nie. Dla mnie oba piwa są fajne do wypicia, naprawdę, naprawdę bardzo smaczne, tak? Więc jakby tylko po prostu troszkę inne.
Znaczy trochę się tobie dziwię, bo mówiłaś kilka razy, że za goryczką nie przepadasz, a tutaj ta goryczka jest naprawdę mocna.
Wiesz co, bo mi się to zmienia. To zależy, w jakim piwie ta goryczka.
<laughs>
Raz mi smakuje, raz nie.
Okej.
Tak jest.
No tak, tutaj w połączeniu jednak z tą soczystością, z tą pełnią, tą podbudową, tak, i płatków pszennych, owsianych i laktozą, ta goryczka może być troszkę, nie być tylko i wyłącznie sama, tylko...
Nie, w sensie, że nie jest tak jednoznaczna, tak? No bo jeżeli masz piwo, gdzie nie ma nic więcej, jest wyłącznie goryczka, powiedzmy, w pilsie,
Tak, tak. No tak, pils jest czyściutki, jest tam tylko chmiel.
to jakby, no, siłą rzeczy, tak?
Tak. Dobrze, jestem <laughs> naprawdę zadowolony z tej degustacji. Myślałem, że będzie powtarzalnie, jednorodnie i tak samo, ale <laughs> piwne podziemie i w ogóle za to kocham takie degustacje, że wydaje się, że będzie rzecz oczywista, że jedno piwo będzie podobne do drugiego, skoro jest z tandemu, skoro jest z duetu, a wcale tak nie musi być. Więc ja z mojej strony polecam dla wielbicieli goryczki Azackę Galaxy, dla tych, którzy lubią słodycze, ale również z goryczką, wersja Citra Eldorado Mosaic.
Owocowe słodycze. Że...
Czekamy na kolejne odsłony piwnego podziemia. Widziałem na Facebooku dzisiaj, że kolejne rzeczy się szykują. Oczywiście pils niemiecki to tak, to jest coś dla oldschoolowców, ale jakaś tam kolejna, kolejna rzecz. Oczywiście nowofalowe chmielenie już ma być w przyszłym tygodniu, więc ciągle się dzieje w piwnym podziemiu. Naprawdę. No i ta świeżość, ten aromat jest na najwyższym poziomie.
Oby tak dalej.
Tak jest. Zdrówko.
Wasze zdrówko.